Tomek Katan. Pochodzę z Mysłowic i tutaj na Śląsku prowadzę agencję castingową. Interesuję się filmem oraz sportem, przede wszystkim dyscyplinami wytrzymałościowymi, takimi jak bieganie, triatlon, crossfit, pływanie, trochę siłowni. Moje doświadczenie to przede wszystkim statystowanie w wielu projektach filmowych, w filmach fabularnych, reklamach. Miałem też epizod we wrocławskiej szkole teatralnej, ale zajmuję się kompletnie czymś innym.